Dzień dobry, witamy w Racjonalista T V. Dzisiaj zastanowimy się nad tematem takim, jak to jest z tą piątą kolumną i zakamuflowaną opcją, i tutaj dowolny wstaw, prawda, niemiecką, rosyjską czy jakąkolwiek inną. I czy to mówienie o tych piątych kolumnach i zakamuflowanych opcjach jest związane z jakąś rzeczywistością, czy rzeczywistym zagrożeniem, czy też częściej jest po prostu takim tanim chwytem politycznym. Jak myślisz, Jacku? Może ty zacznij.
Znaczy, no tanim chwytem politycznym to nie zawsze jest, bo czasem to dużo kosztuje, yy, <laughs> ale no na pewno różne państwa w różnych państwach mają swoje strefy wpływów.
Mhm.
No, w takich państwach, które są bardziej zdezorganizowane, mniej demokratyczne, jak na przykład Sri Lanka, to widać po prostu no gołym okiem.
Mhm.
Na przykład ambasada amerykańska przypomina fortecę. To jest taka forteca z murami, z wieżyczkami strzelniczymi w dzielnicy, która była ostrzeliwana jeszcze niedawno przez tamilskich tygrysów i została zrujnowana na starówce w Kolombo, tak?
A to świadczy o ich poczuciu bycia zagrożonym, nie?
Czyli
O raczej braku siły przekonania, czy, czy, <laughs> czy też od...
no i tak, i nie. No z drugiej strony gigantyczna ambasada, y, trudna na pewno w utrzymaniu, bardzo kosztowna, bo to nie jest taki mały, jakiś tam willa czy coś takiego, tylko to jest potężny, ufortyfikowany kompleks.
No właśnie, to też, też trudno powiedzieć. Mhm. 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 No tak.
Coś takiego jak nowoczesne więzienie, no wiecie, no takie tam...
Zawsze największe ambasady to amerykańskie i rosyjskie na świecie.
Y, no tak, właśnie, oczywiście one też jakoś tam ze sobą przestrzennie korespondują, tak?
Tak. Mhm.
Więc oczywiście państwa wpływają na siebie, tak? Na Polskę wpływa wiele państw. Jestem przekonany, że mamy tutaj rosyjskich lobbystów, że mamy tutaj niemieckich lobbystów, francuskich lobbystów, holenderskich lobbystów, angielskich lobbystów.
Może nawet chińskich, japońskich, czemu nie?
Chińskich na pewno mamy, na pewno mamy, bo to jest dla nich ważne, tak?
Chińskich na pewno.
Żebyśmy my przede wszystkim kupowali od nich różne produkty i zamawiali u nich produkcję.
Mhm. Mhm.
Indyjskich oczywiście też mamy, prawda? Bo przecież Hindusi są całkiem ważnym inwestorem w Polsce, jeśli chodzi o, o to.
Mhm. Mhm.
Z kolei Polska im sprzedawała broń. Oni mają sporo polskiego uzbrojenia.
Mhm.
Sprzedawaliśmy im pociągi, a wiecie, że upchnąć lokomotywy i inne tego typu gadżety to, to też jest taka droga przez mękę, bo to jest duża transakcja.
Oczywiście, tak. Jest skomplikowane, tak.
Bardzo często te firmy są jakoś tam pół, ćwierć państwowe, cał-, czasem całkowicie państwowe.
Mhm.
No bo to już jest mega produkcja lokomotywy. To jak czołgi, tak? Tylko że bardziej pokojowe.
Mhm.
Chociaż też oczywiście pociągi, dobre, dobre tam mocne lokomotywy mają znaczenie strategiczne w razie wojny, tak?
Mhm.
To wiadomo, prawda?
Mhm. Mhm.
Są nawet Tory, które są tylko przeznaczone w razie jakby wybuchła wojna, takie jakby strategiczne, nie? Że tam w zasadzie nic nie jeździ, jest taka kategoria połączeń.
Tak, oczywiście. Mhm.
To chodzi o ciężki sprzęt, po prostu łatwiej przetransportować niektóre rzeczy pociągiem niż po drodze, tak?
Tak jest, albo monopol na transport wojskowy, albo tylko możliwość.
Yy, tak, yy, także mamy różne, różne, różne grupy nacisku i my też staramy się naciskać w różnych miejscach. Oczywiście no, siłą rzeczy my jesteśmy słabszym państwem niż Chiny czy Stany Zjednoczone, tak? Także mamy ich mniej, tych naszych grup nacisku.
Mhm.
Yy, i one są mniej efektywne, mniej dofinansowane. Ogólnie dyplomacja polska po części kuleje, bo na przykład bardzo oszczędzamy na ambasadach, co, co w przypadku czterdziestomilionowego państwa w Unii Europejskiej, które no nie jest może mocarstwem, ale jest jednak ważnym państwem na świecie.
Tak, zostało skasowanych niedawno kilka, tak.
Jesteśmy w pierwszej trzydziestce pod względem wagi, znaczenia politycznego, tak myślę. To jest dużo.
Mhm, mhm.
Państw na świecie jest ile? sto siedemdziesiąt osiem czy coś takiego?
No, dwieście chyba coś raczej.
No, no, ale ogólnie no jesteśmy...
Tyle to jest w O N Z-cie bardziej, pa.
Okej, no to dwieście coś, wiadomo, że tam są malutkie jakieś mikropaństewka, ale, ale no ogólnie no znaczymy, tak?
<laughs> Tak. Mhm.
I, I jeśli nie chcemy tracić, jeśli chcemy wykorzystać to, że jesteśmy dużym państwem, względnie dużym i względnie ludnym, no to musimy mieć też swoje strefy wpływu.
Mhm. Mhm.
Także absolutnie w tym nie ma nic złego.
No właśnie, właśnie to jest niesamowite, że to się przeci- przedstawia jako coś złego, takiego podstępnego. Przy czym właściwie ja nie wiem, czy byłaby możliwy w ogóle świat, y, w którym by takich powiązań nie było. Kiedyś Balcerowicz żartował, że jedyne państwo absolutnie suwerenne, w którym prawie żadne inne państwo nie ma nic do powiedzenia, jest Korea Północna. Bo ono jest y, od, y, zupełnie niezależne, ona ma zupełną wolność, w sensie, że aparat państw tego państwa, czyli rząd, ma absolutną wolność y, od jakichkolwiek, chociaż moim zdaniem też tu trochę przesadził, bo teraz jest tam głód i oni dostają pomoc żywnościową z Chin między innymi i ze Stanów Zjednoczonych.
Czyli nie mogą się tak zupełnie...
Także nie wiem, czy to jest tak do końca prawda, no ale może, może i jest racja z tą Koreą. W każdym razie no, państwa są w różnym stopniu włączone w światowe rynki, co prawda, ale zawsze w każdym państwie będą istnieć choćby miłośnicy po prostu tego drugiego państwa, które jest na przykład obok albo kilka państw dalej, prawda? I to powoduje, że ktoś zostaje kimś w rodzaju, jak to się kiedyś mówiło, dobrowolnego agenta wpływu tego państwa, prawda? Czyli na przykład ja na przykład lubię Niemcy, lubię Stany Zjednoczone, to mówię o, o, osobiście o sobie, czy Holandię. No i rzeczywiście o tych państwach mówię dobrze, ale to dlatego, że tak mi się wydaje, że te państwa dobrze jakby dobrze traktują własnych obywateli, w związku z tym zasługują na szacunek, albo mają jakąś wspaniałą, ciekawą historię, albo kulturę. I w ten sposób ja wytwarzam przychylny stosunek dla tego państwa, prawda? Pisząc coś o tych państwach.
No tak, ale zauważ, że two...
Natomiast, natomiast, natomiast tutaj trzeba oczywiście różnicować agenta wpływu od płatnego agenta wpływu, czyli mi, jeżeli mi by ktoś płacił za to, żebym na przykład pisał o jakimś państwie dobrze, a jednocześnie na przykład gdyby to państwo robiło coś złego i, i płaciłoby mi za to, żebym przemilczał to, albo jakoś odkręcił, albo próbował jakoś yy, no, zamataczyć wokół tego faktu, prawda, że jakby yy, to znaczy jakoś tak, tak, tak odwrócić kota ogonem, żeby to państwo wyszło na, nadal na sympatyczne, nawet jeśli zrobiło coś niesympatycznego.
Mhm. No Putin ma obecnie w Polsce takich na pewno pożytecznych.
No na przykład, na przykład. No przypuszczam, że każde państwo ma w, w jakimś innym państwie takich ludzi, a którzy albo, którzy albo, no nie, nie, to, to aż tak to może nie, rzeczywiście to jest wyjątkowo bezczelny jakby aparat propagandowy, dlatego że tam nie ma kto go skontrolować, jakby od wewnątrz też.
Każdy jak Putin, że przekupuje dziennikarzy na dużą skalę, nie?
Czyli od samej Rosji, samych Rosjan, którzy by sprzeciwili się takim kłam- kłamstwom.
Yy, mhm. Znaczy ja chciałem wtrącić, zanim pójdziesz dalej, że oczywiście rozróżnienie takiej kompletnie bezinteresownej e, roli bycia agentem wpływu, załóżmy, ja lubię Francję, znam francuski, no to jakoś tam tą kulturę chwalę, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Badam Indię, jakoś tą kulturę chwalę.
Mhm.
Czy jestem agentem wpływu Francji, Indii, tak?
Mhm.
W Polsce i to
No każdy mógłby tak pomyśleć, prawda? Chociaż to...
całkiem skutecznym, jeśli chodzi o Indię, myślę, nie takim przeciętnym szarym zjadaczem chleba, tylko no, trochę większą rolę mam jakby na rynku naszych opinii.
Tak, tak. Mhm.
I wiesz, ja to robię bezinteresownie, ale z drugiej strony to nie jest takie proste, bo zauważ, zainteresowałeś się kulturą indyjską. Jak do tego doszło?
Mhm.
Otrzymałeś czasem jakieś informacje, skąd one powstały? No, wydano jakieś książki, ktoś to badał.
Mhm. Mhm.
E, na przykład bardzo ważną rolę pełnił Ravi Shankar, który był wielki, gigantyczny geniusz muzyczny, który został wysłany z Indii przez Nehru, właśnie żeby być agentem wpływu, otwarcie, tak?
Mhm.
Że masz szerzyć naszą cywilizację, wiedzę o Indiach, masz robić dobry wizerunek, ale wiesz, on jakby zrobił to tak dobrze, on się wpisał w rewolucję hipisów, że wiesz, ruszyło ogromne zainteresowanie Indiami, tak?
No tak, no tak, ale Jacku, teraz zobacz.
Także...
No właśnie, ale jeżeli on się wpisał w rewolucję hipisów, to, to yy, takie mówienie, na przykład ja jestem liberałem, prawda?
Mhm.
Jestem za tym, żeby człowiek miał jak najszerszy wolny, wolny wybór, miał jak ta, ta przestrzeń wolności była możliwie duża, dlatego czasem popieram prawicę, na przykład jeśli chodzi o, nie wiem, dostęp do broni, czasem popieram, e, oczywiście umiarkowany, jeśli, czasem popieram lewicę, jeśli chodzi na przykład o wycofanie religii ze szkół.
Mhm.
Czyli generalnie dla mnie interesujące jest tutaj ta sfera wolności człowieka.
Mhm.
Natom, i, I teraz tak, są państwa, które taką sferę mają bardzo szeroką. Na przykład takim państwem jest na przykład Holandia, która ma i no, od, od, i to od najbardziej rzeczy najbardziej wysokich, że tak powiem, czyli nie wiem, prawo do uczciwego procesu, tak, Indywidualna odpowiedzialność, a nie żadna zbiorowa czy coś. Do takich spraw prostych jak, jak marihuana, jak możliwość pójścia <laughs> nawet do burdelu, czemu nie, tak? Jeżeli ktoś potrzebuje. Także to wszystko składa się na jakiś taki przychylny u mnie obraz tego państwa i ja potem jestem jakby głosicielem tego państwa, dlatego że ono odpowiada mojemu wyobrażeniu o tym, jak dobre państwo powinno funkcjonować. I teraz tak, ja ostatnio na przykład zauważyłem bardzo dużo ilości yy, paskudnej propagandy antyamerykańskiej. Zacząłem Amerykę bronić od jakiegoś czasu, dlatego że, i to nie znaczy, że ja pochwalam wszystko, co Amerykanie robią. Na przykład jestem bardzo sceptyczny co do Afganistanu, co do Libii, tam nie zostano, nie, niczego nie utrwalono rzeczywiście.
Mhm.
Oceniam wyżej Irak niż Afganistan, co może wiele osób zdziwić, ale to dlatego, że właśnie Irak jest moim zdaniem niesłusznie oskarżany o złe, o złe gospodarowanie tutaj, a mimo to przecież Amerykanie zrobili jakiś porządek, zrobili jakiś rząd i uzbroili armię iracką, żeby ona sobie poradziła już z tymi terrorystami czy coś. A to nie zadziałało, a to nie ich wina. Natomiast w Afganistanie no mogli, mogli zrobić tak, jak radził Joseph Nye, budować szkoły dla afgańskich dzieci. Można to było zrobić, tak?
Mhm.
Więc także staram się uczciwie oceniać to państwo, ale jednocześnie, jeżeli ja to zrobię, a jest moda na przykład na krytykowanie Ameryki i to niezależnie, czy to jest inspirowana przez Rosję na przykład, albo inne państwo niechętne Ameryce, czy ono jest takie po prostu wynikające, nie wiem, z ignorancji, z uprzedzenia, bo Amerykanie, nie wiem, są tłuści, fast foody, ile można McDonaldów budować, coś takiego, takie uproszczenia. No to na przykład y, ja będę, mogę być postrzegany przez taką osobę jako, jako głosiciel jakiś, nie wiem, agent Stanów Zjednoczonych, tak? Agent wpływu, być może płatny, tak? Czy coś takiego. Także, także jest trudno rozgraniczyć na przykład miłośnika Putina i Rosji, jego polityki, który kłamie na temat Putina, od kogoś, kto na przykład kiedyś był młody, jeździł sobie do Związku Radzieckiego i to była jego młodość, i on sobie to dobrze wspomina, śpiewa do dzisiaj rosyjskie piosenki, prawda? No to jest ciężko rozgraniczyć też człowieka, który się jakoś czuje w tej kulturze pozytywnie, od człowieka, który jest tym wpływem. Najciekawsze jest tylko to, że zastanawiające jest to, że to wywołuje tyle emocji, że no okej, ktoś ma jakąś ideę swoją, nie? W związku z tym lubi te państwa, a tych mniej, bo one jakoś tam korespondują z tymi ideami, a mimo to to jest traktowane jako coś skandalicznego. Na przykład jeżeli Ślązacy rzeczywiście, jak mówi o nich prezes Kaczyński, tak, są zakamuflowaną opcją niemiecką. A jeśli nawet, to co z tego? Jacku, ja tego nie rozumiem, czemu to jest w ogóle skandal. Jeśli oni nawet byliby, ja nie wiem, czy oni są, czy nie, szczerze mówiąc, nawet nie interesował mnie ten temat.
Wątpię, szczerze mówiąc, ale załóżmy, żeby byli.
Ale, ale, ale wiesz, Jacku, mnie, nawet ten temat mnie nie interesuje, tylko mnie bardziej interesuje to, czy, czy czemu to jest problem? Że, że, że w związku z tym, że co? Że jedna więcej niemiecka firma załatwi sobie jakiś kontrakt? Czy to jest taki wielki problem?
Czy, czy tego rodzaju problem byłby na tyle poważny, że można było właśnie mówić te, te różne górnolotne rzeczy o zdradzie Polski, polskości?
Znaczy... Nie, absolutnie nie. Znaczy ja ci powiem tak, oczywiście każda rzecz powinna mieć swoje granice. Jak ktoś jest na przykład sympatykiem, załóżmy, kultury rosyjskiej, to zawsze dobrze jest wiedzieć, czego się jest sympatykiem, no bo jest Rosja, są Stany, jest Anglia, to są różne rzeczy.
Mhm.
Można nie lubić rządu, można lubić kulturę, można nie lubić ludzi i rządu dzisiaj, można lubić kulturę ogólnie, dawniej, tak?
No właśnie. Mhm.
Można nie lubić kulturę, a lubić ludzi na przykład, tak? Można nie lubić ludzi i kulturę, a lubić rząd, tak? No, yy, tak, czekaj, daj mi...
Tak. Tak jak kiedyś mówili Anglicy o Francji, że Francja byłaby cudowna, gdyby nie Francuzi.
Mhm. Dobrze, no właśnie, więc ogólnie no to nie jest jedna rzecz taka Rosja, to nie jest jedna rzecz taka, taka Anglia czy, czy Francja, tak?
No. <laughs> Tak.
To jest jedna rzecz, tak?
Oczywiście.
Czyli druga rzecz, no to y, ja tylko chciałem zauważyć wcześniejszym moim głosem, że czasem niełatwo jest y, odpowiedzieć na pytanie, czy nasza przyjaźń, podziw dla danej, dla danego kraju jest zupełnie darmowy, bezinteresowny, czy jednak zostaliśmy przez jakieś reklamy, przez umiejętne strategie marketingowe, bo są przecież reklamy państw, prawda?
Mhm. Mhm. Mm, no tak, no tak, faktycznie.
Zostaliśmy trochę urobieni w jakimś sensie za pieniądze, tak?
No tak, tak, faktycznie.
Ale to zostawmy to, wiesz, są darmo, tańsze podręczniki robione, są różne Goethe Institut, tutaj są holenderski instytut, konfucjański, prawda, Alliance Française, to też są wręcz otwarcie.
Jakieś studia kiedyś. Mhm. Mhm. British Council, tak, jest dużo tego.
Tak, placówki mające jednak na celu jednak troszeczkę takie urabianie, urabianie y, opinii w danym kraju, czyli lobbowanie jednak za kulturą.
Mhm. Fulbright. Mhm.
A wiadomo, że za kulturą też idzie biznes, tak? To kulturę trzeba szanować.
No tak.
Idiotą jest y, taki mega korwinowiec, który stwierdza, że państwo nie powinno w ogóle nic złożyć na kulturę, bo kultura to jest genialna reklama, tak?
Mm.
Więc jak ludzie są zbyt prymitywni, żeby to docenić, w Polsce jeszcze są zbyt prymitywni, to państwo powinno się tym zajmować.
Mhm.
Jak ludzie zmądrzeją za sto lat, to wtedy niech państwo już się tym nie zajmuje, jeśli zmądrzeją, tak? Ale na razie jednak państwo powinno przynajmniej tymi najbardziej strategicznymi punktami na mapie polskiej kultury się zajmować, tak? E, nasze państwo, tak? Z podatków.
Mhm.
E, naszych podatków, tak?
Tak jak kiedyś przemysł państwa budowało, jak, jak ludzie się nie znali jeszcze na przemyśle, to państwa przemysł budowało.
Bo to nam się opłaca, to się nam zwyczajnie opłaca, tak? A to nie są, yy, tak, wielkie pieniądze na skalę państwa, tak? Taka reklama kulturalna.
Mhm.
No i to jest też oczywiście urabianie sobie dobrej opinii, lobbowanie, prawda?
Tak.
To, że Kraków jest ładny, to, że Wrocław jest ładny, to, że my to pokazujemy światu, to, że mamy Europejską Stolicę Kultury we Wrocławiu yy, za niedługo.
Mhm. Mhm.
To wszystko jest też...
Albo Międzynarodowe Targi Poznańskie.
Tak, to też, tak, yy, więc ogólnie to jest lobbowanie.
<laughs>
Ale druga rzecz, że może być tak, że na przykład ktoś, kto podziwia kulturę rosyjską, może ją podziwiać wbrew oczywistym faktom, to znaczy bezwarunkowo, że Putin jest wspaniały, bo ja lubię Rosję, antyrusofobię, jak śmiesz krytykować politykę Putina, rusofobię. No i w, w momencie, kiedy ewidentnie no, są przekraczane pewne standardy polityczne, etyczno, nie wiem, jakieś przez Putina są i ten ktoś zachwala po prostu Putina, bo ma taki sentyment, no to w tym momencie taka agresja może być uzasadniona, tak?
Mhm. Mhm. Z, zwłaszcza,
Jeśli ktoś jakby zupełnie jest sprzeczny z rzeczywistym stanem rzeczy.
o, zwłaszcza, zwłaszcza, że w, w obrębie rosyjskości można się odwołać na przykład do tradycji y, walki y, z biurokracją i taką, takim zamordyzmem, na przykład u Gogola.
Na przykład.
I teraz ja jestem wielkim miłośnikiem Gogola i to, ten element na przykład y, kultury rosyjskiej, który nawiązuje jakby do tej myśli, jest mi bardzo bliski. Natomiast ten element związany z Putinem, czy Duginem, czy w ogóle Dostojewskim też, bo on też był takim jednak carski, carski, autorytarny, to jest mi znacznie bardziej odległy i, i wrogi czasami nawet, jeżeli jest w takim stężeniu nie do zniesienia, prawda?
Autorytarnym, tak. Mhm.
Tak, tak samo tutaj są te, jest tutaj ten element um, niechęci do właśnie, żeby sobie zdawać sprawę na przykład z tego, że jeżeli ktoś krytykuje U S A, to za co on właściwie krytykuje? Ja znam wiele osób, które krytykują U S A za ich religijność, taką niesamowitą wzmożoną, ale najczęściej oni nie wiedzą także, że możliwość krytyki religii w Stanach Zjednoczonych jest o wiele szersza niż w Anglii. Na przykład program Real Time z Billem Maherem był kiedyś omawiany przez Dawkinsa, który zresztą dwa razy wystąpił w tym programie i pojechał tam do Los Angeles i wystąpił w tym programie i on mówił, że gdyby on zrobił taki program, jak Bill Maher robi w Stanach Zjednoczonych, to on by poszedł do więzienia po prostu. Jakby powiedział o religii to, co mówi Bill Maher, czyli, czyli ta amerykańska rozbuchana religijność z jednej strony, ale jest także rozbuchany ateizm. Także bardzo często się patrzy tylko na pewien wycinek kultury i uważa się, że to już jest jakby uprawomocnione do wydania wyroku o całości, prawda?
Mhm.
Także jeżeli kultura rosyjska w przyszłości by weszła w te kolejny gogolowe, że tak powiem bardziej, a takie kolejny, takie jak, nie wiem, takie, takie jak kiedyś była, były te tradycje pierwszych na przykład liberałów, takich bardzo lewicujących w oświeceniu, jak Radi, Aleksander Radiszczew na przykład w Rosji. To gdyby to było takie radiszczewsko-gogolowsko-turginiejowskie, takie przyjazne wobec Zachodu i tak dalej, i tak dalej, to myślę, że taką Rosję to ja bym bardzo lubił i bardzo chwalił. Tak jak na przykład w wielu dziedzinach podobał mi się Jelcyn na przykład, bo to był ten właśnie element, albo Borys Niemcow, którego jestem zszokowany do, do dzisiaj, co się stało.
Tą zbrodnią.
Tą zbrodnią, tak.
Na nim.
Więc, więc Tego typu, a to też jest kultura rosyjska, więc mówienie, że kultura rosyjska to jest tylko autorytaryzm, no najwyżej można powiedzieć, że on obecnie dominuje albo coś. Natomiast też trzeba jakoś tak wyważyć. Na przykład jest południowy Teheran, który jest wszyscy zakwefieni, prawda, ale jest też północny Teheran, gdzie żyje wiele osób takich jak my, tylko nie mogą w pełni korzystać z wolności obywatelskich, dlatego że są pod tym, pod tym kloszem tego, tych ajatollahów, prawda?
No tak.
I północny Teheran nie jest nam odległy intelektualnie, duchowo czy mentalnie. Także takie uproszczone sądy dotyczące tych, no to mogą się odnosić tylko do rządów właściwie tych krajów. Ale czy wtedy te opinie są właściwie uczciwe, to jest jeszcze inna kwestia, prawda?
No tak, ja, ja na koniec zauważę, bo trochę odeszliśmy do, od tematu. Ja...
No nie, niekoniecznie, bo mówimy tu o wpływie państw, no to wpływie, no to my, za co my je lubimy i jak to później dalej funkcjonuje.
A no, no może tak, no, ale w każdym razie oczywiście te takie mm, hasła, memy, opinie, stereotypy czasem, które pełnią no, funkcję logo, tak?
Także... Mhm. Mhm.
Coca-Cola, pij Coca-Colę, tak? I tak dalej.
Mhm.
To jest coś w tym stylu, tak? No więc one siłą rzeczy są uproszczone, no bo one mają działać na masy. Także dużo jest właśnie takich bardzo uproszczonych y, opinii, które są albo pozytywne i bardzo uproszczone, albo negatywne i bardzo uproszczone, tak?
Mhm. No oczywiście.
Oczywiście mm, y, no to jest szkoda, że tak jest, prawda? Bo to jakby zaciemnia obraz i sprawia, że my niewiele korzystamy na tym jakby nacisku kulturowym naszych y, różnych y, sąsiadów, bliższych i dalszych, że nie zawsze na tym korzystamy, bo czasem popadamy po prostu w skrajne uproszczenia, tak jak ci ludzie, którzy nienawidzą Stanów, bo uwierzyli kilku uproszczeniom, tak?
Mhm. No, że na przykład wszystko, co się Rosja głosi bardzo często, że wszystko, co się dzieje złego na świecie, to w jakiś sposób odpowiadają za to Stany Zjednoczone, prawda? Natomiast a, a, Amerykanie aż takiej propagandy nie uprawiają, ale też na przykład wypierają się tego, że współpracują z egipskim obecnym autorytarnym reżimem, bo stwierdzają, że Bractwo Muzułmańskie to to jest jeszcze gorsza, prawda, sprawa, więc...
No, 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 także mm, ogólnie no nie ma nic złego w tym, że państwa starają się zachęcać do siebie, czy to biznesmenów, czy to wymianę kulturalną, e, czy to jakąś ewentualnie inną wymianę, że zamieszkajcie u nas, prawda?
Mhm.
No, są takie państwa, które chcą ściągnąć do siebie mieszkańców.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Nawet Francja ściągała chłopów, e, rolników z Anglii, tak?
Mhm.
We Francji jest teraz dużo rolników, chyba dwa miliony brytyjskich, którzy tam uprawiają rolę, bo chcą, tak? Bo chcieli uprawiać rolę. A w Wielkiej Brytanii prawie nie ma obszarów rolniczych, tak?
jeden procent P K B brytyjskiego to tylko rolnictwo jest, tak?
No tak, a, a jak się okazuje, są ludzie, którzy rzeczywiście chcą być rolnikami, tak?
Mhm. Mhm.
I tak samo Holendrzy u nas mają na przykład pola pod Wrocławiem.
Jest lepszy klimat do uprawy taki.
Ale chodzi też o to, że chcą, że chcą się tym zajmować, że, że takie sobie życie wybierają, nie?
Chcą, tak, tak, La Douce France, tak, słodka Francja.
I, I, i to też właśnie to reklamowanie swojego kraju, no, działa na bardzo różne...
Mhm. Albo na przykład weźmy niektórych intelektualistów amerykańskich, którzy w jakiś sposób nie mogą się podpisać pod amerykańskim optymizmem, keep smiling i tak dalej, wolą gdzieś się zaszyć w Europie, we Włoszech, którzy Włosi ciągle marudzą i oni uważają, że to jest autentyczniejsze.
Mhm. Mhm.
I odwrotnie, ludzie, którzy są pokaleczeni psychicznie przez nieustanne narzekanie polskie czy włoskie, jadą do Ameryki, gdzie wreszcie są wszyscy uśmiechnięci, jest miło.
Dobrze to ująłeś, pokaleczeni psychicznie.
Także, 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 no dokładnie, ale nie, oni tak, tak się mówi o tym, że to jest pokaleczenie psychiczne, a ten, a, ale więc, więc widzimy, że w, w obie strony mamy zwolenników, prawda?
<laughs> Zabrzmiało dramatycznie. No wiem, że tak się mówi, ale brzmi mocno.
Także e, to nawet i, i zauważmy, ile jest zapętleń tych wszystkich e, likes and dislikes, że tak powiem, nawet jeszcze zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do rozmowy o propagandzie, gdzie tam to jest z definicji jest, prawda?
No tak, mamy, no.
Czyli, ale też jest to bardzo ciekawe to, że jakikolwiek wpływ kulturowy jednego państwa na drugi od razu jest często brany za propagandę. Właściwie nawet z automatu i niekoniecznie jest to od razu wykorzystane do polityki, że ktoś stwierdza, że gdzieś jest jakiś wpływ propagandy, tak? Czyli w ogóle wpływ kulturowy, uznaje to za propagandę, ale to nawet na własny użytek, czyli sam siebie zwodzi często, a nie tylko dlatego, żeby przestraszyć wpływem tym kulturowym, użyć tego do walki politycznej.
No tak, no więc na koniec, yy, no chyba tak.
Więc, więc propagandyści też ogłupiają sami siebie czasem.
Więc właśnie na koniec, żebyśmy się nie ogłupiali wszyscy nawzajem, to warto pomyśleć o tym, na ile my, my, my wszyscy, ja też, raz, że lobbujemy, a dwa, na ile badamy informacje, które do nas docierają, tak?
Lobbujemy. Mhm.
Na ile, są, na, na ile jesteśmy tutaj w miarę racjonalni. No i oczywiście trzecia rzecz, na ile my jesteśmy agentami wpływu naszych, naszych stron, czyli Polski, bo de facto póki jesteśmy w Polsce, póki jesteśmy Polakami, no to nam się opłaca, po prostu opłaca nam się, żeby nasz kraj był wyżej, tak, że wzbudzał większe zainteresowanie, co się przekłada na to, że bardziej prosperuje, że więcej tu turystów jest, że ludzie chętniej wybierają polskie produkty, tak, bo im się z czymś ta Made in Poland kojarzy, tak, bo wiedzą w ogóle, co to jest, no bo jak ktoś nie wie, no zrobione, nie wiem, w, w Mumbu, tak?
Mhm. Prosperował. Kojarzy, tak. To możemy tylko liczyć, że się z Holandią pomyli.
Coś zrobione w Mumbu, a obok tego Made in Germany, no to i ta sama cena.
Tak. Kto wybierze, tak.
No, no to w tym momencie nie ma szans. Także dziękujemy Państwu bardzo, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.